Maseczka nie jest oczywiście doskonałą bronią, nie izoluje całkowicie, ale jest jedyną bronią, jaką mamy na szeroką skalę. Teraz Maciej Pawlicki. Maćku, ty jesteś osobą, która od początku podnosiła wątpliwości, czy ta pandemia rzeczywiście ma taką skalę, czy ona jest rzeczywiście takim zagrożeniem, czy reakcja jest właściwa, ale czy ten skok zachorowań i także skok obłożenia łóżek nie falsyfikuje trochę tych tez, które prezentowałeś?
To nie jest, drogi Jacku, skok zachorowań. Także i ty popełniasz ten błąd. To nie jest skok zachorowań, to jest skok wykrytych zakażeń.
Zarażeń, tak.
Wykrytych zakażeń. A to, że on nastąpi, no to wiedzieliśmy nie od kilku miesięcy, tylko myślę od kilkudziesięciu, a może od kilkuset lat. To znaczy wzrost <clears throat> zakażeń, ale także zachorowań jesienią na wirusy i wszelkie związane z nim dolegliwości jest coroczny. Ja przypomnę, że kilkanaście miesięcy temu w sezonie grypowym 18-19 na grypę zachorowało, nie zakaziło się, zachorowało, bo miało objawy w Polsce 3 337 tysięcy. 3 337 tysięcy zachorowało na grypę, a śmiertelność wówczas była zgodnie z przelicznikiem WHO na poziomie 0,105, czyli to było między 5 a 16 tysięcy Polaków umarło na grypę niecałe 2 lata temu. I z tego powodu nie zrobiliśmy tego, co robimy w tej chwili, co przypominam i przepraszam, że takiego sformułowania użyję, zatrzymywanie miotłą wiatru. <clears throat> Nie ma takiego efektu, który oczywiście ręce należy myć, oczywiście należy pozostawać w domu, jeśli się jest chorym, oczywiście dystans należy trzymać, natomiast nie popadajmy w histerię, to znaczy to, co w tej chwili...
Tak, Maćku, ale czy tutaj nie ma obawy, że część osób zwraca na to uwagę, że podnoszenie wątpliwości, że właśnie stawianie takich pytań skutkuje tak naprawdę rozprzężeniem dyscypliny społecznej? Jeśli posłowie Konfederacji...
Ale drogi Jacku, 4 października, czyli 6 dni temu, trzech wybitnych epidemiologów, wirusologów i lekarzy z trzech najlepszych symbolicznie uniwersytetów, Stanforda, Oxfordu i Harvarda, zebrało się w miejscowości Great Barrington i podpisało deklarację, apel do świata, do rządu świata, by uświadomić wreszcie, że przyjęta strategia nie tylko w Polsce, ale na świecie pod tytułem blokowanie życia i izolowanie i kwarantanny dla ludzi zdrowych przynosi o wiele gorsze skutki niż izolowanie czy troska wyłącznie o tych, którzy są z grupy najwyższego ryzyka i umożliwienie wszystkim pozostałym normalnego życia, ponieważ zablokowanie służby zdrowia, zablokowanie Życia społecznego przynosi katastrofalne skutki. I te deklaracje w ciągu 5 dni podpisało 6,5 tysiąca naukowców i 13,5 tysiąca lekarzy, praktykujących lekarzy. Deklaracja z Great Barrington rośnie w tempie astronomicznym, ponieważ ludzie nauki, ludzie i lekarze wreszcie zabrali głos, zaczynają krzyczeć, co wy wyprawiacie? Trzeba się troszczyć o narażonych, trzeba stosować środki ochrony, ale nie wolno blokować, ponieważ to przynosi katastrofalne skutki. Więcej ludzi umiera. W Polsce 300 osób umiera dziennie na raka. Ile z nich umiera z powodu zablokowania służby zdrowia? Historie o tym, że nie odbyły się operacje, że wysyłano ludzi do domu i ludzie umierali. Ja te historie ze swojego otoczenia znam ich już kilkadziesiąt. Ile ich się w Polsce odbyło? Trzeba w całości patrzeć na służbę zdrowia i na całe życie społeczne. O to apeluje 20 tysięcy naukowców i lekarzy. Nie można ich zbyć tym, że to są wariaci, płaskoziemcy. To są najwybitniejsi naukowcy i lekarze z najwybitniejszych ośrodków na świecie. Deklaracja z Great Barrington, zachęcam do przeczytania jej. Ona jest także po polsku już, do przeczytania jej. Ona jest prosta, ona apeluje, żeby wreszcie odejść od tej iluzji, że miotłą można zatrzymać wiatr i od blokowania całego życia społecznego. To są bardzo poważni naukowcy i nie wolno ich zlekceważyć. Myślę, że poważne rządy powinny wziąć to pod uwagę i bardzo liczę na to, że rząd polski także zapozna się z deklaracją z Great Barrington i polscy ci eksperci, którzy rekomendują to, co się w tej chwili dzieje, to zamknięcie służby zdrowia i brak operacji, brak kuracji, że ci polscy eksperci także skonfrontują się z tymi wybitnymi naukowcami i z polskimi ekspertami, bo tam są także polscy eksperci, którzy są tego samego zdania i którzy apelują, ale są postponowani.
Dziękuję. Jeszcze nie koniec tego wątku. Teraz Piotr Semka. No, pytanie, czy polski rząd mógł się zachować inaczej?
Jest w rozpaczliwej
Może się okazać, że globalna panika osłabnie, czy zostanie wygaszona w momencie, kiedy Donald Trump przegra wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych, bo są też teorie w Ameryce, że to był jeden z celów.
Tak, myślę, że tak może być. Myślę, że tak może być. Natomiast, że to był jeden z podstawowych celów. Natomiast winnym niestety paniki są media i bardzo tu apeluję do stacji, w której jesteśmy i do wszystkich poważnych ośrodków medialnych, a do takich myślę zalicza się i Tygodnik Sieci, i Tygodnik do Rzeczy, bo dają też takie głosy, do tego, by we właściwej proporcji rzeczy widzieć. Dla mnie podstawową manipulacją, i ja napisałem taki tekst, który się w poniedziałek ukaże o manipulacji, manipulacją jest to, że zamieniamy zachorowania z zakażeniami. Zakażenie to jest coś, co, znaczy nosicielstwo wirusa jest powszechne. Ja myślę, że nosicieli wirusa w Polsce nie jest w tej chwili kilkadziesiąt tysięcy, tylko jest wielokrotnie, wielokrotnie więcej.
Tak, Maćku, to oczywiste rozróżnienie, to oczywiste...
A to, że ktoś nosi wirusa, ale błagam, błagam, ale spójrz, redaktorze, nie przerywasz Piotrowi, nie przerywasz Andrzejowi, tylko mnie.
Proszę.
Daj mi dokończyć.
Mówisz najdłużej.
Dojadę do kropki.
<clears throat> Przepraszam, już będę kończył. Chodzi o to, że jeżeli jest wirus w organizmie i organizm sobie z nim radzi, jeżeli system odpornościowy pokonuje tego wirusa, to znaczy, że działa organizm normalnie. To jest dobro, nie ma choroby.
Tak, ale tutaj właśnie chciałem powiedzieć
Nie ma objawów, nie ma choroby. Natomiast jeśli wirus, jeśli jest choroba,
jedną ważną rzecz, bo liczba chorych też rośnie, liczba chorych też rośnie.
przepraszam,
Rośnie obłożenie w szpitalach.
ale właśnie chciałbym, żeby Ministerstwo Zdrowia podawało, żeby media podawały, ilu jest zakażonych, a ilu jest chorych. Ja się zgadzam, że rośnie, no bo jest jesień. Ona, przypominam, jest fala, oczywiście, że ona rośnie i będzie rosła, tak jak rośnie co roku. Natomiast mylenie zakażeń z zachorowaniami jest przejawem manipulacji, ponieważ kiedy organizm działa dobrze i pokonuje, jest zakażenie, a nie ma zachorowania, to jest dobro. A kiedy jest choroba, jest zakażenie, które przeradza się w chorobę, to jest zło. A my zło nakładamy na dobro. Zamieniamy tam, gdzie jest dobro, gdzie organizm działa, mówimy, że to jest zło i siejemy panikę, okłamujemy odbiorców, okłamujemy ludzi. Nie róbmy tego. Działajmy racjonalnie, działajmy spokojnie, ale podawajmy prawdziwe fakty. Ministerstwo Zdrowia lekko zmodyfikowało w dobrą stronę swoją narrację, w sensie podaje już, ilu ludzi rzeczywiście umiera bezpośrednio na COVID. I tak jak Andrzej powiedział 70, no nie, nie 70, tylko raczej kilka dziennie. Pozostałe to są COVID stwierdzono u nich także, ale były inne choroby.
Nie, ja powiedziałem w sumie.
Więc musimy to widzieć we właściwej proporcji.
Ale dobrze. Też pytanie może już puentujące do Macieja. Czy ty podważasz istnienie COVID? Bo to są właśnie tak często interpretowane.
Ale bzdura, oczywiście, że nie podważam. Ale skąd podważam? No wszyscy, którzy próbują ośmieszyć te 20 tysięcy naukowców i lekarzy, oni nie podważają istnienia COVID. Oni mówią, COVID jest. Choroba COVID to jest ciężka niewydolność układu oddechowego. Ona jest. Najbardziej narażeni są ludzie po 80 roku, także po 70 i z chorobami. Trzeba ich chronić, ale co innego jest wirus, a co innego jest COVID.
No i właśnie o to chodzi, że luzowanie atmosfery wokół tych niezarażonych zdrowych no powoduje, że oni mogą zarazić tych narażonych.
Nie atmosfery, rezygnacja z paniki. Nie, trzeba chronić. Jeżeli chronimy tych, którzy są narażeni, to chrońmy także tych, którzy potrzebują operacji nowotworowych czy innych, a oni umierają, ponieważ nie działa służba zdrowia. To ich trzeba też chronić.
Nie podważamy.
Nie chrońmy tylko tych na modną chorobę. Wszystkich.
Piotr Semka, czy chce spuentować ten wątek?
Przeczytajmy, przeczytajmy, ona jest krótka, ale bardzo pełna. To znaczy wmawia nam się, że naszym zadaniem jest wyeliminowanie ze świata wirusa. Nie. Natomiast czego bardzo brakuje? Bardzo brakuje rzetelnej debaty, bo na przykład nosicielstwo przez osoby bezobjawowe.
Scott Atlas, profesor Scott Atlas ze Stanfordu, doradca prezydenta Trumpa do spraw COVID-u, powiedział, że zarażalność przez osoby bezobjawowe jest minimalna albo zerowa. Ja bym chciał, są inni, którzy twierdzą inaczej. Ja bym chciał rzetelnej debaty i dowodów, naukowych dowodów, jaka jest zarażalność przez osoby bezobjawowe. Czy one rzeczywiście zarażają i w jakim stopniu? Ile procent z nich zaraża? Bo jeśli nie, to cała kwarantanna ludzi zdrowych, kwarantanna jest właściwa dla ludzi chorych, natomiast dla ludzi zdrowych jest absurdem. Chciałbym, żeby taka debata naukowców się odbyła. Może Scotta Atlasa do niej zaprosimy lub innych wielu naukowców, którzy stwierdzą, że zakażanie przez osoby, które nie mają objawów, jest bliskie zera. Być może ono jest, ale jest bliskie zera.
No tak, ale to jest też...
Takiej debaty brakuje.
Tu ją prowadzimy i tu może podkreślmy, że naszym celem jest rozmowa też, ale naszym publicystów, dziennikarzy celem w tym programie jest też rozmowa.
Ale naukowców.
Nie oznacza to, że podważamy konkretne działania, czy też, że nawołujemy do jakichś działań. Nie, no po prostu trzeba też o tym rozmawiać, tak? To jest sprawa, która Polaków interesuje. Na koniec jeszcze Piotr Semka, pytanie właśnie, to jest, może to jest